Szanowni Państwo, często słyszymy, że liczy się wnętrze. Wolimy oceniać ludzi za osobowość, nie powierzchowność. A jednak wizerunek jest bardzo ważny w codziennym życiu. Dbałość o siebie zwiększa szanse na sukces zarówno w sferze zawodowej, jak i prywatnej oraz wpływa znacząco na dobre samopoczucie. Witam serdecznie w Centrum Ortodoncji, Stomatologii i Laseroterapii Estetycznej w Mikołowie. Naszą misją jest profesjonalna opieka stomatologiczna i dermatologiczna połączona z dbałością o zdrowie i bezpieczeństwo pacjenta. Dla Was, drodzy pacjenci, staraliśmy się stworzyć miejsce, w którym stomatolog przestaje być kojarzony z bólem, a dzięki wizycie w gabinecie dermatologii estetycznej efekty leczenia będą widoczne natychmiastowo. Dzięki postępowi, jaki zachodzi w medycynie, szybkie i bezbolesne zabiegi są jak najbardziej możliwe. Potrzeba jedynie nowoczesnego sprzętu i sprawnych lekarzy, a my możemy się pochwalić i jednym, i drugim, doskonałym sprzętem i świetnym zespołem. A wszystko dlatego, byście Państwo już nigdy więcej nie bali się dentysty. W naszym gabinecie wykonujemy wszystkie dostępne zabiegi stomatologiczne i z zakresu dermatologii estetycznej. Podczas leczenia i diagnostyki korzystamy z kamery wewnątrzustnej, dzięki której możemy na bieżąco śledzić przebieg leczenia. Stosujemy także system komputerowego znieczulenia śródkostnego, który sprawia, że nawet najbardziej uciążliwe dla pacjenta zabiegi są teraz całkowicie bezbolesne. Zdając sobie sprawę z faktu, jak ważna jest prawidłowa diagnoza, zadbaliśmy o to, by posiadać jedną z najnowocześniejszych pracowni rentgenowskich w kraju, wyposażoną w tomograf stomatologiczny Kodak, umożliwiający wykonywanie zdjęć w technologii trójwymiarowej. W naszym gabinecie dermatologii estetycznej zajmujemy się poprawą wyglądu skóry, jej prawidłową pielęgnacją oraz zaawansowanymi terapiami odmładzającymi. Dzięki lampie IPL oraz laserom najnowszej generacji typu Fraxel i Varilite możemy uzyskać rewelacyjne wyniki leczenia i poprawy wyglądu już po pierwszej wizycie. Nasza klinika posiada umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia na wszystkie zabiegi objęte refundacją. Zapraszamy więc do naszego centrum po ulgę, promienny uśmiech i doskonałe samopoczucie. Pomożemy je Państwu odzyskać.